Albo dam, albo nie dam.
Króciuteńko, bo na mnie się wydaje, że te śmieci powinny zdrożeć wcześniej, tak jak to było, ale ta ekipa, która wygrała w tej chwili, wtedy obniżyła. A w tej chwili będzie podnosiła te śmieci. I śmiech na sali, więcej nic.
No to każda podwyżka jest niedobra.
Ja płaciłem 10 zł miesięcznie, czyli 30 zł na kwartał. I zapłaciłem już naprzód za cały kwartał z początku stycznia, żeby Urząd Miasta nie zbiedniał.
Ja nie wiem, ile płacę, ja 100 zł dam i więcej już powiedziałam, nie dam więcej, tak cały rok.
Podwyżek to nikt nie lubi.
No to nie bardzo, jak ja mam 900 zł, to coś ja kurtka będę. Ja sam, niektórzy to tam tych śmieci mają dużo, a ja to mało mam i najpłacić.
Każda podwyżka jest niedobra.
No ale jak konieczna podwyżka, to trudno.
Ja to mam kawałek pola, to taki o ten wywożę na pole, liście.
Płacę i jak będzie podwyżka, będę płaciła.
Krzaki poddziobowałam, wziąłem siekierko, pobdziobowałam i te gałęzie nie było komu zabrać.
Podatek i w innym czasie się płaci, a za śmiecie w innym i człowiek tylko jeździ, to trzeba było zrobić razem.
Chyba by wystarczyło tak jak teraz jest.
A zapłacone mam za cały rok, 100 zł chyba wystarczy.
A co tak, dlaczego taka podwyżka jest?
A teraz mi co miesiąc podobno.
No trochę może była za mała różnica między segregowanym a niesegregowanym.
Zębów nie ma, ciśnienie, kurwa, ciśnienie duże. Ten inny kręgosłup. No będzie wydatek, no.
Po te parę złotych jakby podnieśli wszystkim, no to... Tylko że nie wszyscy płacą, to jest najgorsza sprawa.
Albo dam, albo nie dam. Jak mi stać będzie, to dam, a nie, to nie dam.
Dużo, no wie pan. Najlepiej to by wcale nie płacić, tak?
No nie wiem, no jest źle, no bo wszystko kosztuje, kurtka. A trzeba i strajkować było jechać, a nie tam śmieci.
Może powinna być mniejsza kwota za segregację niż za odpady zmieszane.
A skąd ja wezmę? Ja nie zarobię teraz.
Bo ja segreguję i płacę.
<laughs> Nie wiem, no trudno będzie.
No to trochę za dużo. Trochę za dużo. Powinna być mniejsza, bo najpierw taki skok 100% to naprawdę to już no, będzie ciężko.
Albo dam, albo nie dam.